Mówiąc informację przekazał Jakub Seweryn z portalu sport kropka p l. Znany ekstraklasowy sędzia Krzysztof J. znęcał się przez kilka miesięcy nad konkubiną. Bił pięściami po ciele, miażdżył nos, wyrywał włosy. Lewandowski, europejskie standardy motywacyjne, fornal mobbing. Dwa wilki, satyra, motywacja. Wiemy, że nie zabraknie na mobilizacji, zdajemy sobie sp- sprawę, ile ta koszulka waży, ale to jest piękno tego, że to my idziemy na ten mecz i zrobimy. Ja jakby nie sądzę, że to, że to jest prawdziwe, bo nie ma aż tak głupich ludzi. Znaczy ta kobieta walczy o to, żebym, żebym zmienił swoje poglądy, aczkolwiek... Nie no, no nie, no nie ma aż takich kurwa głupich ludzi, no. Aj, a zapomniałem. Arbiter Krzysztof J. miał znęcać się nad sędziną Pauliną B. Jakub Seweryn z serwisu sport kropka p l dotarł do brutalnego opisu wydarzeń, który przedstawiła prokuratura. Bił pięściami po ciele, miażdżył nos, deptał po stopach, przypierał do mebli, wyrywał włosy, wykręcał ręce i nogi w stawach, kopał po ciele. Kilka dni po aferze sędziowskiej z Bartoszem Frankowskim oraz Tomaszem Musiałem mamy kolejny skandal. Jakub Seweryn z serwisu sport kropka p l donosi o ciemnej stronie, stronie znanego arbitra Ekstraklasy Krzysztofa J. Wspomniany sędzia od pierwszego kwietnia nie uprawia swojego zawodu, a powody jego odsunięcia były dotychczas owiane wielką tajemnicą. Teraz dziennikarz przytoczył opis wydarzeń, do których miało dochodzić przez kilka miesięcy pomiędzy Krzysztofem J. a sędziną, prywatnie konkubiną, Pauliną B. Kierował groźby pozbawienia życia oraz popsucia jej opinii w środowisku sędziowskim. Sugerował popełnienie samobójstwa. Bił pięściami po ciele, miażdżył nos, deptał po stopach, przypierał do mebli, wyrywał włosy, wykręcał ręce i nogi w stawach, kopał po ciele, przygniatał kolanem do klatki piersiowej, gryzł, szarpał, ciągnął za piersi, a także podduszał, powodując w ten sposób zasinienia, otarcia naskórka na jej twarzy i kończynach. Tak jak popełnienie przestępstwa znęcania się. Takie zarzuty postawiła mu prokuratura. To to kurwisko jest, tak? To ten śmietnik? Mam nadzieję, że zdechniesz, frajerze jebany. Jakbyś w taki sposób, kurwa, potraktował jakąkolwiek kobietę z mojego otoczenia, to bym cię zajebał, skurwielu. Po prostu. Co to znaczy śmietnik, a znasz drugą stronę medalu? Hmm. Czyli zawiesili go, kurwa, aha, no tak, piekło mężczyzn. Zawiesili go za darmo, nie? Arbiter przyznał się do winy. Chcesz rozmawiać? Czy nie? No nic, oby zdech, frajer. Każda osoba, która cokolwiek robi przeciwko słabszym jednostkom, bije i bije cokolwiek, a już kurwa znęcanie się związku. Jakby po chuj ty chcesz żyć z kimś, kurwa, kogo bijesz? Jakby po co, stary? Ja, ja czegoś nie rozumiem. Ja rozumiem się z kimś pokłócić. Okej, nie wiem, ty myślisz tak, ja myślę inaczej. Jest jakaś eskalacja, kłócimy się. Nawet kurwa możesz mnie trochę obrazić w tej kłótni. Kłócimy się. Ale w którym momencie, w którym momencie jesteś w jakimś związku sentymentalnym, prowadzisz życie z osobą, którą kurwa tłuczesz? Jakby z dwóch stron to, to działa. Ja, ja też rozumiem, że czasami te ofiary mają jakieś tam te jakieś różne syndromy, które jakoś nie po, że się nie potrafią od tego kata oderwać i tak dalej, nie? Ale już dla samej tej osoby, jeśli ja bym miał być z kimś, kogo kurwa bije, to znaczy, że ta osoba nie jest jakoś mi bliska. Jakby to z dwóch stron jest to dla mnie, stary, dziwne, nie? Dla mnie związek, w którym są codzienne kłótnie, jest tak samo bezsensowny. No nie wiem, no, to, to, to ja ci nie odpowiem na to pytanie. Ja się z nikim kurwa nie kłócę codziennie, bo by mi się nie chciało. Aczkolwiek, no kurwa, no. I co? I oni, co, najpierw, najpierw ją depcze po stopach, przypiera do mebli, wyrywa włosy, wykręca ręce i nogi w stawach, kopie po ciele, kurwa, ciągnie za piersi, podduszał i co? I na następny dzień mówił, cześć kochani, jak się czujesz? Nie wiem, jest to kurwa przykre po prostu. Niestety bardzo, bardzo często jest przyzwolenie, bo to, że wiesz, że czasami ktoś sobie pożartuje, że nie wiem, o jest wtorek, baba robi zaworek, coś tam, lany poniedziałek. Wiesz, do momentu, kiedy to są takie kurwa, o, wiesz, ludzie, ludzie tym nie żyją, tylko wiesz, się śmieją i wiesz, i jest z tego beka, to żart jak żart, nie? Ale niestety jest dużo osób, które właśnie mają takie podejście i nawet kobiety potrafią takich ludzi usprawiedliwiać. No wiesz, bo się napił ten mój Marek, coś tam, a on mnie kocha, do, dobry chłopak, tylko jak popije, to... Nie wiem, może jest tu jakaś taka sytuacja, która... Jest tu jakaś taka osoba, która znajduje się w takiej sytuacji, ale to, to nie jest normalne, stary. No ja myślę, że ludzie wszyscy zasługują, no na szczęście, no chyba, że jesteś kibicem Barcelony, nie? Ale to też nie jest tak, że ktoś cię bije. To po prostu, no, głupio wybrałeś i, tak i musisz się męczyć, ale no już wiesz, abstrahując od tego żartu, to no kurwa no. Tu bym napisał dziewięćdziesiąt dziewięć procent przemocy mężczyzn nad kobietami wynika z jakiegoś powodu. Czasami mają gorszy bajzel w głowie niż taka kobieta. Zaufaj mi. A koniec końców gorszy jest ból psychiczny niż jaka, jakiś liść parę razy. Ty jesteś spierdolony, kurwa? Nie no, jakby ja wiele rzeczy jestem w stanie odmiennych poglądów i tak dalej tolerować, ale nie tego, że ty będziesz, ty będziesz kurwa przede mną, ty będziesz przede mną starał się usprawiedliwiać kogokolwiek, kto się wyżywa kurwa na swojej partnerce życiowej. Nie no, niestety, no stary, ja cię muszę zbanować, nie jesteś tu potrzebny, nie? Mam, mam, mam tylko szczerą nadzieję, że nie praktykujesz tego typu, nawet nie wiem, kurwa, doktryny, nie wiem, kurwa, jakieś, nie wiem, co ty masz, kurwa, w tej głowie. Nie, jak masz problem sam ze sobą, to nie musisz się, kurwa, wyżywać na, na kimkolwiek. Jakoś dziwnym trafem ludzie mają, kurwa, różne problemy i nie każdy bije dzieci, żonę. Ja życzę takiej ka- każdej takiej kurwie, i to też jest taki mały apel do was, że ktokolwiek wobec was się w taki sposób zachowuje, wiadomo, że odcięcie się i tak dalej, no to jest dobre. Problemem jest to, że też czasami przemoc finansowa wchodzi i takie kobiety często mają tak, że o, bo się nie utrzymają, bo nie wiem, bo... Właśnie to jest najgorsze. Ja wiem, że trochę ten, ale kurwa szargają. Wkurwia mnie to tak, że nie potrafię zdania sklekotać. Często jest tak, że i to jeszcze w takiej tradycyjnej rodzinie, to kurwa przepadasz jak, jak śliwka w kompot, nie? Jest kobieta, zajmuje się domem, rodzi dzieci i kurwa chłopią pierdala. I teraz tak, typiara ma czterdzieści lat powiedzmy, trójkę dzieci, no i kurwa źle się dzieje. I bardzo często jest takiej osobie Uwolnić się od tego kata, bo ona nie ma doświadczenia, nie, jakby, no nie potrafi jakoś sobie w życiu poradzić. Najgorzej to też mają dzieci też, nie? Jak jakiś rodzic się nad nimi znęca. Ale ja bym kurwa nie wybaczył czegoś takiego. Nieważne, czy to był, byłby mój tata, mama, siostra, brat, ktokolwiek. Jakby, no pier- pierwsza możliwość, jaka by się w życiu pojawiła, to mi się stamtąd, się bym stamtąd zmył i nigdy w życiu nie dał się przeprosić. Niestety, ludzie też mają tendencję do wybaczania. Ja uważam, że są rzeczy, których się nie wybacza. Mogę ci wybaczyć, jak mi w samochód kurwa wjedziesz, no trudno, nie? Jak nie wiem, jak mi kurwa kota wypuścisz, chuj, będę musiał go szukać. Wylejesz na mnie kawę, będąc kelnerem w restauracji. Nie wiem, potkniesz się, kurwa, i cokolwiek, no jakby są rzeczy, które możesz wybaczyć, albo nawet, że ktoś źle zrobił, no możesz wybaczyć, ale kurwa, że ktoś się nad, nad kimś znęca, jak możesz coś takiego kurwa wybaczyć? Nie, nawet Beaty Polskiej nie można napierdalać. Kobieta, która ma dziecko, zawsze jest na przegranej pozycji, chociażby ze względu na fakt, że jak ją chłop zostawi, to ciężko będzie jej znaleźć partnera, który będzie chciał wychować czyjeś dziecko. Przejebane. To jest coś takiego, no. Nie wiem, kurwa, oby zgnił ten skurwysyn. Dobrze, że teraz jest coś takiego jak internet. Coraz mniej takich rzeczy, takie rzeczy można przemilczeć. Coraz mniej liczą się układy i tak dalej. Ja na przykład sobie nie wyobrażam, żeby taki Krzysztof J. E, wrócił do sędziowania. Najśmieszniejsze jest to, że, że chłop, że chłop ma taką, ma taki, mia, miał, liczmy na to, że miał taki zawód zaufania publicznego, nie? Wiesz, ty jesteś ten dobry, który karze tych, co się źle zachowują, ale kurwa w Polsce? W Polsce dwóch najebanych sędziów kurwa kradnie znak drogowy i łapie ich policja i każdy ma kurwa po dwa promile. I czy ja nie, nie mam kolegów, którzy kurwa po imprezie zajebali znak drogowy i se do domu przynieśli? No mam, ale mają kurwa dziewiętnaście dwadzieścia lat i prowa- prowadzili w tamtym okresie melanżni, mela, melanżniczy, me, no taki imprezowy tryb, tryb życia, no. I tyle, a nie byli kurwa międzynarodowymi sędziami, których kurwa UEFA czy jakiś inny P Z P N wysłał za granicę, żeby mecz sędziowali. Oni wpadli na pomysł, że na delegacji, bo to nie jest nic innego stary jak delegacja firmowa, mając po dwa promile, kurwa będą kradli znaki drogowe. Kurwa, i wszystko, nie? Ile owca rzuciło szczepem?
Spędził.
Dobra, oni kurwa wyglądają jak frajerzy kurwa z, z wykałaczką, a pewnie podejrzewam, żebym kurwa cztery metry tym rzucił, nie? Jak oni, którzy mają siłę kurwa, to wygląda kurwa jak wiesz, jak dziecko z Downem, to wyobraź sobie, jak mocne te partie muszą mieć ci ludzie kurwa, co na sto metrów tym rzucają. Aha, bo nie ma tego. To jeszcze raz wam pokażę, pa. To kurwa jak upośledzeni kurwa z tym wyglądają. Zobacz teraz jeszcze tu. <laughs> To pokaż jak rzucacie, a nie jakieś tam kurwa rozgrzewki.
Zostawiam.
Ja chcę się śmiać.
Uwaga. Chcecie?
Stajemy sobie z boku. Ta ręka musisz mieć tą rękę prostą.
Chłop nie ma przeprostu co, w ręce, bo <laughs> tak jest nabity mięchem.
Musisz stać bokiem, zobacz, stoisz przodem. Bokiem kompletnie. I grot musi być przy twojej skroni.
O cholera.
Trochę, trochę wyżej.
Zaczyna się.
No i właśnie tu chodzi o te rozciągnięcie, o którym mówiłam.
Przepraszam, a co to są? To oni w takich warunkach trenują na co dzień, kurwa? Wśród jakichś rozpierdolonych trybun?
No i okiem ciągle przed swoim okiem. Do dołu. Robimy no i rzut. No.
No.
Ciekawie. Wiesz, nie chciałem jeszcze...
Ło, leci!
Nice.
Ale taki... Ej, wbił się. Z miejsca. O kurwa.
Wow.
Dla was najbardziej, żeby iść bokiem i być luźnym.
Kurwa, byłbym mega luźny, koleżanko, jakbyś mnie o to poprosiła. To ja w Londyn dwadzieścia dwanaście lepiej leciałem.
Prostowany, będę musiał coś pod siebie zmienić.
Kurwa, nie możecie o każdej dziewczynie, która kurwa jest przynajmniej trzy na dziesięć, stary, pisać, że jej siku popsujecie, jak ją spotkacie. No kurwa, no stary, no. Kto was kurwa nauczy w ogóle stwierdzenia po popsuć siku, kurwa? Co to kurwa znaczy popsuć siku komuś?
Źle.
Hop, hop, hop.
Nie, nie możesz bić oszczepu koleżance, kurwa.
Możemy na sucho sobie trochę poćwiczyć. Ważne jest, żebyście starali się w miarę trzymać prawą nogę do kierunku rzutu, tak? Czyli
Właśnie, bo ty...
Mówiłem tego, że
I tak.
przed bombę na...
Piłką.
Ale oni nie trzymają źle, kurwa, tego, tego oszczepu, kurwa, skoro on im już z ręki, kurwa, się ten przepierdala, kurwa, na ten. Bo wiesz, jak oni już wyrzucają, to to wygląda, jakby, kurwa, już przeważał się na samym starcie.
Czekaj, Robur, jeszcze raz walnę.
Ale dobry przeskok, słyszeliście?
O kurde, co ja mam?
No.
Źle.
Trochę dłużej. Oszczep, oszczep masz przy oku.
O ja. Nie ma szans, wiesz, Gabrysia.
A nie masz szans, żeby... Nie masz?
A plecy się trochę spinają, co? Najszerszy tu.
Tak.
Owo. Ciebie, nie? Źle ten.
Tak.
No ale wbiło!
W murach się zna. Trzy, ale prawdziwe.
Tam czas rzutu.
Dobra, powoli najpierw.
Pograł dwa dni w olimpiadę, się mundruje, zamknij mordę. Nie możesz, kurwa, pisać, stary, że zrobiłbyś jej, kurwa, wjazd jak Boxdelowi. No kurwa, no.
Ej!
Uwaga, linia!
Uff.
No idealnie się zatrzymałeś.
Zaliczone.
Przed linią.
Ładnie.
Idealnie, tak zahaczył praktycznie o nią.
Z wejścia lecimy.
Owsa zrobi dziesięć metrów jak chuj.
A!
O, jak się rozpędzi.
Nieważne.
Spalony. Zahaczył o ziemię w ogóle.
A to nie jest tak, że t- mówiliście, że jak, że jak się nie wbije, to też się zalicza.
Musi być po prostu tata.
Na Javelina to bym ją zaprosił,
Niestety.
Ja miałem
stary.
Linia.
wcześniej muszę. Formalnie. Kurde.
Niestety, panie Robercie.
Przekroczyłem?
No i to jak?
No.
A czemu ten Sater nie bierze udziału?
Dobra.
Lepszy jest i tak ten ziomek, który wie, kurwa, że tym nie dostanie, bo nie dorzucą.
No już.
No.
Tylko się ciągle
Bo boi się kontuzji, bo miał kontuzję, on jest wiecznie kontuzjowany.
schylasz, nie? Stara się w niebo rzucać.
Dobra. Linia.
Dobre!
Trzeba rzucać w niebo, nie? Bo ja ewentualnie po tym, jak wyrzucisz, pociągnąć, nie?
Tak, tak, tak. Może...
Nie, nie. Spokojnie.
I moc!
Ile ja bym tym rzucił, jak myślicie?
Dobry! Zobacz!
Jest. Jestem w grze, ale to dlatego, że powiedziałeś, że odpadam. Tak to by się nie
Tak ładnie się wbił.
Eee, dobra, minęły trzy...
wbił.
Co on to im odrzucił po prostu, tak? Dobra, chłop jest taki precyzyjny, że on stąd, kurwa, im wbija te oszczepy tutaj? Wziął se, kurwa, i po prostu im to odrzucił, kurwa, na taki... Z... Co?
Dobra, minęły trzy kolejki. Teraz jak na prawdziwych zawodach
Nie, moim zdaniem ja, kurwa, oszczepem rzucę dwadzieścia metrów przynajmniej.
jest przetasowanie kolejności. Rzucamy od najsłabszego do najlepszego. I teraz tak. Pierwszy rzuca owca, potem pączek i potem Robur.
Jak ja jestem lepszy? No.
Sorry, pięć.
Już sześć metrów.
Ty, ładnie.
Uważaj!
Ile juniorzy z moją wagą, kurwa, rzucają? Cyprian Mrzygłód jebnął oszczepem siedemsetgramowym osiemdziesiąt jeden i pół metra. No to kurwa jaki jest problem? Ja myślałem, że to kurwa z pięć kilo waży ten oszczep. Jak on waży siedemset... Nie no kurwa. Dobra widzowie, ja rzucę tym oszczepem trzydzieści pięć metrów. trzydzieści pięć metrów rzucam tym oszczepem. Ten tyle nie waży, ten waży osiemset. Ile waży oszczep? Damski sześćset, męski osiemset. Ja, jak to waży tylko osiemset gram, to oni kurwa rzucać nie potrafią i kurwa moim zdaniem, no ja idę jutro, gdzie mogę rzucić oszczepem we Wrocławiu? Dobra, ja jutro dzwonię tam i jadę rzucić oszczepem. I rzucam normalnie trzydzieści pięć metrów i mam wyjebane. To jest takie łatwe? To jest w kurwę łatwe, stary. Rzucam czterdzieści metrów jutro oszczepem. Zamów sobie oszczep i na losowe boisko stać. Nie kurwa, ja pojadę na profesjonalny tor lekkoatletyczny, kurwa, żebym komuś krzywdy nie zrobił.
E, jaka jest ulubiona szczęśliwa liczba Taylor Swift?
sześćdziesiąt dziewięć.
Ja pierdolę, ty cwelu jebany, to nawet takich rzeczy nie wiesz? Dobra, kim jest chłopak Taylor Swift?
Pedałem.
A poza tym?
Kurwą.
A z zawodu?
Dziwką.
A z jakim numerem gra?
Kurwa z sześćdziesiątym dziewiątym, kurwa. Tylko że to są takie kurwy, że oni sobie liżą odbyt, kurwa, zamiast yy, lizać siku. Stary, rzucisz ode mnie dalej oszczepem, czy nie?
Tak.
Graliśmy dzisiaj z Rafciem, kurwa, w golfa. Wygrał jednym, jednym uderzeniem, bo wypierdoliłem piłkę w krzaki, kurwa, w pierwszym i dostałem...
Nie, no też wygrał, to jest mało powiedziane, no zachowajmy szczerość, no ja cię rozjebałem.
Chuja mnie, kurwa, rozjebałeś. Spatowałem, kurwa, w dwóch ruchach, kurwa, ty w czterech, kurwa, ciecierzyco jebane.
Ciotulcu.
A to, to powiem ci ciekawostkę, bo widziałem dzisiaj, że pani Żukowska pochwaliła się twoim banem na Twitterze. I tyle, o ile jestem w stanie jakkolwiek zrozumieć, że ciebie zablokowała, bo jak mnie mam, to czasami jakieś komentarze zamieszczałeś, bo ty generalnie lubisz się z tymi politykami powyzywać.
Nie, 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 tu dzisiaj, bo dzisiaj zrobiłem ten. Bo ona wrzuciła, wiesz, Lewandowskiego i że wiesz, że to jest prawdziwa motywacja, troglodyta Fornal, o kurwa napierdalami, że to mobbing jest, nie?
<laughs> To jest mobbing?
Wiesz, napisała.
<laughs>
I ja jej po prostu, zobacz, po czym mnie zablokowała, nie? I jak się po...
A nie, to ja widziałem ten post.
Jak się pochwaliła moim banem, to ją zwyzywałem z drugiego konta. <laughs>
To też widziałem, ale to, to ja powiem ci hit, bo ciebie zbanowała z jakiegoś tam powiedzmy powodu.
No.
Mało sensownego, ale z powodu jakiegoś. A ja też mam u niej bana. Dowiedziałem się o tym wtedy, kiedy chciałem twój post zobaczyć, bo mi ktoś go wysłał na, na czacie, żebym na to spojrzał.
A i nawet nie wiesz za co.
I nawet nie wiem za co, bo ja nigdy się nie wypowiedziałem w jej temacie w ogóle. Przynajmniej nie na Twitterze.
A to nie, no to ja z niej bekę kurwa pizgam cały czas.
To ja na, na, na Twitterze w kontekście tej laski nic nie powiedziałem i ona mi bana kurwa dała.